Halo? Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na tym kanale. Najpierw krótkie ogłoszenie. Dzisiaj o godzinie osiemnastej na serwisie Twitch będę prowadził livestream, transmisję na żywo. Tym razem nie będzie to transmisja z World of Warcraft, a z Europa Universalis cztery, więc jeżeli ktoś lubi tego typu gry, to zapraszam. No, można też przyjść po prostu dla mojej skromnej osoby. A teraz Ysera Reborn Cinematic. Jak zapewne większość z Was wie, przy okazji dodatku Shadowlands mamy okazję odwiedzić lokację o nazwie Ardenweald. To właśnie ta lokacja służy za miejsce, w którym różne istoty związane z naturą odnawiają się, by móc powrócić następnie do swoich światów. Jedną z takich istot jest właśnie Ysera. Na potrzeby jej odnowienia, jej odrodzenia powstał właśnie ten cinematic, który zawiera w sobie jeden bardzo potężny zwrot akcji, tak zwany po angielsku plot twist, który przy okazji tego filmu chciałbym przeanalizować. Będę to robił oglądając równocześnie razem z wami ten cinematic. Cinematic, który oczywiście widziałem już wielokrotnie, więc jeżeli ktoś jeszcze go nie widział, no to niech najpierw obejrzy go sobie na własną rękę, a potem tutaj wróci na dogłębną analizę. No bo fatalnym pomysłem jest oglądać go tutaj, na tym materiale po raz pierwszy. Będę bowiem co chwilę zatrzymywał ten cinematic, mówiąc o tym, co dzieje się w tle. No dobra, no to skoro już to wytłumaczyłem, to po prostu zaczynajmy.
My queen, please help us.
Okej, zatrzymam i od razu wytłumaczę, kim jest ta pani, bo zdaję sobie sprawę, że nie każdy z moich widzów gra w WoWa, nie każdy śledzi historię WoWa, a co najwyżej ogląda moje materiały. Pani tutaj z tymi rogami to Winter Queen, władczyni Ardenweald, czyli jak już wspomniałem wcześniej, wymiaru śmierci, w którym istoty natury dokonują swego odrodzenia, by móc powrócić do naszego świata. Gdy Cenarius został zabity przez klan wojennej pieśni podczas Warcrafta trzy, to jego dusza trafiła właśnie tutaj, do Ardenweald, by móc się zregenerować i powrócić do naszego świata podczas dodatku Kataklizm. Ardenweald reprezentuje zimę oraz jesień naszego życia. Dlatego też Zimowa Królowa, Królowa Zimy, Winter Queen, nie wiem dokładnie, jak to przetłumaczyć, także pokazuje się z takiej chłodniejszej strony. Jest ona bardzo wyrachowana i gdy trzeba zrobić coś, by ocalić Ardenweald, no to nie waha się, by wykonać tę czynność. Rozumie, że ma bardzo poważną do wykonania robotę i jest gotowa na poświęcenia. Cały quest chain, który wykonujemy przy okazji lokacji Ardenweald, opowiada o tym, jak staramy się uratować to tajemnicze nasionko. Nasionko, w którym, jak się okazuje, śpi uśpiona <laughs> dusza Ysery. Ysery, która została zabita przy okazji dodatku Legion. Zabita przez nas właśnie, przez bohaterów Azeroth. Ta wróżka tutaj natomiast to Lady Moonberry, jedna z postaci, którą spotykamy przy okazji levelowania w Ardenweald. Na pierwszy rzut oka może się Wam wydawać to wszystko dziecinne, ale uwierzcie mi, jest naprawdę spoko. Ale przejdźmy dalej.
This is of my sister. Why have you brought it to me?
Tak jak mówiłem, postawa Winter Queen jest chłodna. Ale to, co jest najważniejsze w tym cinematiku, ten właśnie zwrot akcji pada już na początku, w czternastej sekundzie ledwie cinematika. Królowa patrzy na nasionko i mówi, że to nasionko, a raczej istota, która śpi w środku, jest od jej siostry. Jak wiemy, Ysera jest aspektem snu. Ysera była odpowiedzialna za to, by czuwać nad szmaragdowym snem, który z kolei jest odzwierciedleniem tego, jak Azeroth by wyglądało, gdyby nie interwencja istot myślących. Jest to wymiar życia, jest to przeciwieństwo Ardenweald. Tak jak Ardenweald reprezentuje jesień i zimę, tak najprawdopodobniej, mówię najprawdopodobniej, bo jeszcze nie zostało to powiedziane wprost, ale idzie się domyślić, że szmaragdowy sen reprezentuje wiosnę i lato. Wszystko wskazuje na to, że na czele szmaragdowego snu stoi także jakaś istota i ta istota jest siostrą Winter Queen, ale o tym więcej za chwilę.
One is slipping away.
Our duty is grim. Many have been lost. Why would I save her pet?
Those who have
No i znów. Po pierwsze, widać, że Winter Queen nie przepada za swoją siostrą. Podejrzewam, że wynika to z różnicy charakterów. Jeżeli klikniemy wystarczająco dużo razy na Winter Queen, uruchamia jej się specjalna kwestia dialogowa, w której mówi, że jesteśmy tak samo irytujący jak jej siostra.
Jeżeli zastanowimy się nad tym, no to wychodziłoby na to, że jej siostra również lubi denerwować Winter Queen, no bo po prostu jest życiem, jest przeciwieństwem właśnie władczyni Ardenweald, która jest, jak już mówiłem, stonowana, dostojna, no i zawsze czujna. Rzadko widzimy ją w innej pozycji niż wyprostowanej i dumnej. Podejrzewam, że jej siostra, która najprawdopodobniej jest władczynią szmaragdowego snu, jest jej, jak już wspomniałem, przeciwieństwem, co oznacza, że jest pełna życia, jest radosna, pewnie skacze non-stop z kwiatka na kwiatek i ta różnica charakterów zapewne sprawia, że nie są w stanie się dogadać. Chociaż podejrzewam, że problem tak naprawdę leży po stronie Winter Queen, która uważa się, jak mniemam, za lepszą od swojej siostry, której, jak już także wspomniałem, niezbyt lubi. No i tutaj nasuwa się pytanie, kim jest siostra Winter Queen? Większość youtuberów twierdzi, że jest to Elune, no bo miałoby to sens. Elune jest nazywana często władczynią szmaragdowego snu. Elune jest y, nazywana często matką Cenariusa. Ponadto jest to także i nauczycielka dla Ysery. I pierwsza istota, jaka przychodzi nam do głowy, gdy słyszymy, że Ysera jest czyimś zwierzakiem, gdyż przed chwilą właśnie to Winter Queen stwierdziła, to Elune. Ale ja wątpię, by Elune rzeczywiście była siostrą Winter Queen. I już tłumaczę wam dlaczego. Otóż Elune jest wykreowana w lore na coś o wiele bardziej ważnego niż tylko władczynię szmaragdowego snu. Winter Queen rządzi Ardenweald, gdyby jej siostrą była Elune, która, jak wiemy, ma połączenie z Naru, w jakiś sposób jest połączona z Naru, to to by oznaczało, że jej siostra z niewyjaśnionych przyczyn jest przynajmniej rangę wyżej nad Winter Queen. Być może, tutaj też można spekulować, właśnie to jest przyczyną, dla której Winter Queen nie lubi swojej siostry. Chodzi o zwykłą zazdrość. Ale tak jak mówiłem, nie wydaje mi się, by rzeczywiście jej siostrą była Elune. Wydaje mi się, że jeżeli miałbym gdzieś w tej całej rodzinie Elune ustawić, to stwierdziłbym, że Elune jest matką zarówno Winter Queen, jak i jej siostry, które najprawdopodobniej wzorowane są na wierzeniach celtyckich. W wierzeniach celtyckich również występowały takie dwie postacie, czyli Królowa Zimy oraz Królowa Lata. I nawet z wyglądu przypominają one to, co widzimy w WoWie, a raczej przypominają Winter Queen, więc podejrzewam, że przeciwieństwo Winter Queen, które zapewne spotkamy przy okazji jakiegoś patcha, będzie też podobne z wyglądu właśnie do tej władczyni Ardenweald, ale bardziej wiosenno-letnie, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. I mało prawdopodobne jest, by rzeczywiście była to Elune. Wątpię też, by w ogóle dostała imię, no bo jeżeli Winter Queen jest po prostu Winter Queen, no to nie widzę sensu w tym, dlaczego jej przeciwieństwo miałoby mieć imię i to imię miałoby być Elune. W szczególności, że Elune utożsamiana jest z księżycem bardziej niż z latem czy wiosną. Elune utożsamiana jest także od niedawna z czymś mrocznym. Wiemy, że ma dwie strony, tak jak księżyc, ponieważ siła Night Warriora płynie właśnie od Elune. Jest to siła mroczna. Wątpię, by siostra Winter Queen była na tyle mroczna, by obdarować kogoś taką energią. Niektórzy spekulują, że może energia Night Warriora pochodzi właśnie od Winter Queen, podczas gdy energie Szmaragdowego Snu pochodzą właśnie od tej jej siostry, ale to też nie miałoby sensu, bo podczas wykonywania questów u Night Fae, czyli w Covenancie, w którym znajduje się ta królowa zimy, spotykamy się z historią Night Warriora, no i gdyby rzeczywiście ta cała moc pochodziła od Winter Queen, to ten plot nie miałby najmniejszego sensu, bo wszyscy by nam powiedzieli wprost, że Elune, a raczej moc Elune jest związana z Winter Queen i być może Winter Queen jest częścią tej mocy. No i wtedy wychodziłoby na to, że Elune to połączenie Winter Queen oraz tej władczyni nazwanej jeszcze Szmaragdowego Snu. Ale tak jak mówię, to nie ma sensu. To nie ma najmniejszego sensu, dlatego wciąż twierdzę, że władczynią Szmaragdowego Snu jest ktoś inny, ktoś, kogo nie poznaliśmy, ale tutaj znów, to w takim razie dlaczego Ysera, Cenarius, dlaczego żaden z Wild Godów nigdy na przestrzeni całego lore nie wspominał w ogóle o istnieniu jakiejś władczyni Szmaragdowego Snu? Wszyscy wspominali tylko o Elune, że to ona jest szefową, że ona jest nad tym wszystkim, ale nie było nic o żadnej królowej lata. I znów, odpowiedzi są dwie. Pierwsza, po prostu Blizzard wtedy jeszcze nie wykreował tej postaci, no co jest dość oczywiste, ale podejrzewam, że oni też wiedzą, jak to wytłumaczyć, bo gdybym ja miał to wytłumaczyć, to bym stwierdził, że z racji, że Królowa Lata jest przeciwieństwem Królowej Zimy, która raczej jest dość obecna w Ardenwealdzie, co chwilę się pokazuje, co chwilę tutaj wszystkim nadzoruje i widać, że no, jest dobra w tym, co robi, jest królową, więc musi dbać o swój lud, to jeżeli jej siostra jest jej przeciwieństwem, to by wychodziło na to, że ta biega ciągle gdzieś z kwiatka na kwiatek, ukrywa się, raczej nie wchodzi w interakcję ze swoimi poddanymi ze Szmaragdowego Snu i być może właśnie dlatego niewielu wie o jej istnieniu, w przeciwieństwie do Królowej Zimy. No dobra, ale przejdźmy dalej.
Dreamed by its side awaken with a joy and peace that whispers of wonder. If she dies, then all that is emerald dies with her.
Lady Moonberry mówi, że jeżeli Ysera umrze, to wszystko, co jest szmaragdowe, umrze razem z nią. No i po części jest to prawda. Pamiętajmy, Ysera była aspektem snu oraz królową właśnie szmaragdowych smoków, zielonych smoków, Emerald Dragons. To właśnie te smoki stały na straży szmaragdowego snu, który, ja wciąż podtrzymuję, wydaje mi się, że odwiedzimy w jednym z patchy, przynajmniej w jakiejś formie.
Some must be sacrificed, but some must be saved. If we forget that, all that will remain will be empty shells and sorrow.
Trzeba tutaj na chwilę docenić, że muzyka jest naprawdę dobrze dodana do tego momentu. Ten, nazwijmy to satyr dla uproszczenia, którego tutaj widzieliście, to Aralon. Oczywiście on nie jest satyrem, są to istoty, które zamieszkują Ardenweald, podobnie jak Lady Moonberry. Aralona mogliśmy już poznać przy okazji innego cinematika, cinematika, który przedstawiał nam mniej więcej plot Ardenweald. To był ten cinematic, który pokazał się jeszcze przed premierą Shadowlandsów, więc jeżeli ktoś jest bardziej zaciekawiony jego personą, to odsyłam Was właśnie tam. Ta scena oczywiście jest nawiązaniem do momentu śmierci Ysery. Gdy Ysera umarła, Elune, sama Elune wzięła jej esencję, no i ta esencja w takiej właśnie postaci zamieniła się w jakieś takie gwiazdki, przynajmniej no tak to wyglądało, był to pewnie po prostu efekt wizualny, ale i po raz kolejny kieruje nas to w stronę tego, że no skoro Elune sama zabrała duszę Ysery i tak naprawdę to ona jest odpowiedzialna za to, że ta Ysera trafiła koniec końców do Ardenwealdu, no to może właśnie to ona jest siostrą Winter Queen, no bo jednak Winter Queen wyczuwa dotyk swojej siostry na Yserze. Ale tak jak mówię, wątpię, by jednak chodziło o Elune. Wydaje mi się, że Elune jest nad tym wszystkim. Wydaje mi się, że ona jest matką tej dwójki i ten plot zostanie rozwinięty w jakimś patchu.
Dojdzie do spotkania Winter Queen oraz jej siostry i w jakiejś randomowej rozmowie wspomną o swojej matce, co będzie już jednoznacznym potwierdzeniem, że Elune jest nad nimi. Bo nie chcę wierzyć, że rzeczywiście istota, którą czczą nocne elfy, istota, która jest w teorii tak potężna, że oddziałuje na nieskończoną ilość światów, posiada jakieś dwie strony, ciepłą i mroczną, że to byłaby po prostu jakaś królowa lata. To mi się nie dodaje i dlatego zamierzam podtrzymywać moją teorię. Ten moment też jest znaczący, ending, ponieważ zauważcie, że Ysera jak się przebudza, wciąż ma zamknięte oczy. Otóż Ysera z racji, że była nazywana śpiącą, albo właśnie, nie wiem jak to przetłumaczyć, no The Dreamer po prostu. Ona była strażniczką snu, więc jej oczy były wiecznie zamknięte. W książkach zawsze to było podkreślane, że ona jako jedyna z tych wszystkich smoków, tych smoczych aspektów, zawsze ma zamknięte oczy, tak jakby zawsze była gdzieś indziej. No bo no, na tym polegała jej robota. Jednakże w momencie, gdy powraca już do Ardenweald, jej oczy się otwierają, wypełnione energią właśnie tej królowej zimy. Przez co teraz Ysera jest złączona z Ardenwealdem, już nie może go opuścić i nie będzie już mogła zregenerować się, by stanąć na Azeroth. Przynajmniej tak ja to rozumiem. No ale tak też kończy się ten cinematic. Cinematic, który wykorzystałem jako bazę do podzielenia się z wami moją teorią i wytłumaczenia historii, którą Ardenweald nam przedstawiał w swoim finale. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie je w komentarzach. Pamiętajcie o dzisiejszym streamie o osiemnastej. No i do usłyszenia niebawem. Mam nadzieję, że coś tam jednak w komentarzach napiszecie, a ja na pewno to przeczytam. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!